16 października to pierwszy dzień, w którym każdy mieszkaniec Bytomia, każdy, kto chce skorzystać z połączenia Kolei Śląskich do Gliwic, może wejść na nową, jak widać, spektakularną halę peronową bytomskiego dworca. Ta hala cały czas jest w remoncie, ten remont prowadzi spółka PKP PLK. Natomiast 15 października był ostatnim dniem funkcjonowania peronu tymczasowego i od dziś otwarty jest peron trzeci, stąd można pojechać do Gliwic. Co ciekawe, linia Bytom-Gliwice to najbardziej punktualna linia w siatce połączeń Kolei Śląskich. To 15 par pociągów w dni robocze, 11 par pociągów w dni wolne. Czas połączenia około 18 minut, więc bardzo szybko, bez przystanków pośrednich. To sprawia, że coraz więcej pasażerów z tej linii korzysta. Kiedy uruchamialiśmy tą linię w grudniu 2021 roku, to było około 170 pasażerów dziennie, dziś to aż 570 osób dziennie. Cały czas w trakcie remontu dworca funkcjonuje połączenie Bytom-Gliwice, natomiast zgodnie z zapowiedzią spółki PKP PLK ten remont zakończy się do grudnia, zostanie oddany szlak kolejowy i najprawdopodobniej już od 15 grudnia będzie możliwość uruchomienia połączeń kolejowych zarówno w stronę Tarnowskich Gór, jak i w stronę Katowic. Dziś na tym odcinku Koleje Śląskie oczywiście kursują, ale w formie zastępczej komunikacji autobusowej.